Cześć, tu Mamik, zapraszam na Haunted Lands. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. Grę mam przygotowaną, zawsze będziemy mieli taką planszetkę. Troszkę więcej jest tych kafli, także to trochę będzie się zmieniało. Mamy miasto, później układamy sobie tutaj te nasze kafelki. Do tego losujemy jedną kartę z targu, tak jak będziemy sprzedawać, jedną kartę tych duchów, jedną kartę z każdego rodzaju umiejętności, tak sobie wybieramy bądź losujemy. Do tego, jeśli gramy na mniej osób, sobie mamy tutaj takie czarne blokerki tych punktów. Na dwie osoby to tak jest blokowane. Kto zaczyna, tak? Nasza planszetka wygląda w ten sposób. Tak, tu mamy pustą, te jasne zakrywamy, czyli tak jak tu, a ciemne są do odblokowania, czyli do kupienia. Jeśli gramy na dwie osoby, jeszcze musimy sobie odrzucić trzecią i czwartą kartę z punktacji, kosteczki, tak, nasz bohater na środku i możemy zacząć. Pierwszy gracz jest zawsze ten gracz, który jest tutaj pod spodem, tak jak będzie się tutaj zmieniało, bo nie jedziemy według zegara, tylko mamy takie żetoniki, które będą się zmieniać w zależności jak będziemy punktować. I możemy zacząć. Faza gry wygląda w ten sposób, że mamy 3 rundy. W każdej rundzie mamy 3 tury, bym powiedział tak. Gramy tak długo, aż nie wyczerpiemy swoich ruchów, tak, swoich możliwości i jedzie następny gracz. Początek rundy wygląda w ten sposób, że zawsze mamy fazę tych duszków. Aktywny gracz sobie będzie kulał kością, pokazuje, gdzie muszą wejść te duszki i duszek nie może wejść nigdy na jezioro, nigdy nie może wejść na miejsce, gdzie jest już duszek, tak? Nie może wejść tam, gdzie jest też budynek, tak? Czyli sobie wybieramy, gdzie sobie kładziemy tych duszków, tak? Wyszły góry, wchodziliśmy w góry. Jeśli zapełnilibyśmy wszystkie góry, duszki zaczną wchodzić tutaj w nasze miasto. Jeśli zajmą wszystkie miejsca, przegrywamy grę. Następną fazę mamy fazę zbierania, której w pierwszej rundzie nie mamy tego, ale jeśli byśmy mieli na przykład w kolejnych rundach już budyneczek, tak, budynek, zaznaczone, że to jest nasz budynek, zbieramy sobie ten surowiec, który tutaj mamy. Mamy 4 budynki, mamy kopalnię, mamy tartak, mamy wiatraczek, czyli młyn i mamy budynek, który będzie tutaj przepompownię, czy tam elektrownię wodną, będą wodę nam tutaj produkować, tak? Stąd też mamy 4 surowce. Z każdego surowca będziemy mogli 3 magazynować maksymalnie.
Teraz mamy fazę akcji, gdzie według tych naszych numerków będziemy sobie grali, czyli mamy naszą planszetkę, dostępne akcje, czyli te żetoniki i możemy sobie wykonać akcję. Akcja poruszania pierwsza jest, czyli poruszamy się tutaj po tym miasteczku i w środku za jeden bucik, po polu idziemy za jeden bucik, do lasu idziemy za dwa, w góry idziemy za trzy. Na jezioro nigdy nie możemy wejść, czyli jeśli bym chciał się przesunąć, bym musiał sobie wydać coś takiego, tak? Teraz jeśli bym chciał tutaj wejść, bym musiał wydać 3, ale on nam tutaj blokuje, czyli bym musiał 4, powiedzmy, że na potrzeby pokazania Wam, jak to ta gra działa, miałem 4 i sobie wchodzę tutaj. Teraz, żeby z nim walczyć, to jest kolejna akcja, musimy wydać te nasze chmurki. Tutaj mamy trzy poziomy. Pierwszy poziom to jest, wydajemy jedną chmurkę, drugi poziom to są dwie, czyli w drugiej rundzie i w trzeciej rundzie będziemy wydawać trzy chmurki, czyli powiedzmy, że sobie wydam tą jedną, żeby go po prostu ściągnąć z planszy. Teraz bierzemy tą kosteczkę z nagrodami, tak? Wylosowała nam się czerwona i patrzymy, jaką nagrodę byśmy dostali. Jeśli czerwona, czyli dostajemy 4 pieniążki, ale powiedzmy, że zrobiliśmy sobie zieloną, czyli dostajemy sobie dwa dobra, tak? Czyli powiedzmy, że dwa dobra weźmiemy sobie na potrzeby, żeby Wam pokazać, jak ta gra działa. Dwie takie rzeczy. I teraz kolejną akcją, jaką możemy zrobić, to jest akcja zbierania. Możemy zebrać z naszej lokacji, czyli kamienie byśmy sobie zebrali, bądź jeśli sąsiadujemy z jeziorkiem, możemy wziąć sobie z jeziorka. Powiedzmy, że sobie bierzemy z jeziorka, tak? Czyli bierzemy sobie jedną wodę, zaznaczamy, że to pole jest już wzięte i tak by wyglądała cała akcja zbierania. Następną akcję, jaką możemy sobie zrobić, to jest akcja budowania, czyli odwracam sobie ten żetonik i mogę budować. Tutaj na tej podpowiadajce mamy to, jak budujemy, czyli żeby zbudować młyn, muszę wydać młotek, wodę, drewno, tartak, młotek, wodę, kamień. Ten kopalnię, którą będę teraz budował, właśnie muszę wydać wodę i zboże, tak, wydaję. Do tego tą akcję muszę sobie odwrócić. No i jeśli bym chciał sobie zbudować tą elektrownię wodną, buduję ją normalnie na tych polach, ale musi sąsiadować z jeziorem, tak? To budujemy za młotek i za kamień tylko. Teraz jeśli zbudowałem sobie Kopalnię, kopalnię, dostaję 3 punkciki. Raz, dwa, trzy punkciki, tak? I to by były praktycznie wszystkie akcje, jakie bym mógł na tą chwilę zrobić. Jeszcze mamy, jeśli jesteśmy tutaj, możemy sobie kupić te tutaj ulepszenia, tak? Czyli za piątkę mógłbym sobie za 5 pieniążków mógłbym sobie kupić tą rozmowę z duszkiem, ale zawsze je odkładamy stroną nieaktywną, dopiero później jak będzie faza odpoczynku, sobie je resetujemy. Też mógłbym sobie za te tutaj surowce, czyli za zboże drewno, zboże wodę, zboże wodę, zboże kamień, kupić sobie jakąś zdolność, tak? Czyli w tym momencie bym miał zdolność, jeśli wydam 3 surowce, mogę sobie odświeżyć żetonik. Na przykład tu jeśli buduję, dostaję punkt, jeśli przepędzam potworka, dostaję ducha, dostaję punkcik, a tu umożliwia nam chodzenie po lesie za 1. Kolejną akcją, jaką mógłbym zrobić, ostatnią, jest to akcja tu w tym. Tu możemy sprzedawać. Sprzedajemy sobie surowce tutaj po cenach, tak? Są 3 karty, trochę różne są ceny. Tutaj mamy tak, za jeden surowiec, czyli w tym momencie, jeśli bym sobie odrzucił ten surowiec, bym mógł dostać dwa pieniążki. Dwa pieniążki, tak? Jeśli bym miał dwa takie same surowce, 5 pieniążków. Jeśli trzy takie same surowce, 8 pieniążków bym dostał. Teraz by jechała kolejna tura gracza. My byśmy sobie odświeżyli to wszystko, tak? To, co zakupiliśmy, wytronowaliśmy, by było już tutaj odwrócone, aktywne, czyli byśmy mieli więcej tych opcji. I jedzie kolejna runda. Runda tak samo, czyli kulamy kostką, wchodzą na duszki i jedziemy sobie akcję, tak? Jeszcze sprawdzamy, kto jest dalej, kto będzie pierwszy. Kolejna akcja, kolejna runda to samo. Przechodzimy do drugiej rundy, czyli to sobie odrzucamy. Mamy już za dwa duszka, inne tutaj mamy nagrody, ale jeśli to robimy, ten kto jest, ten kto jest oprócz pierwszego gracza, wybieramy sobie kartę, za którą będziemy punktować na koniec gry, tak, ją sobie kładziemy. Jedziemy sobie dalej, przechodzimy do trzeciej rundy, bierzemy sobie dwie karty, chyba że gramy na dwóch graczy, wtedy tylko jedną. Oczywiście to, jeśli przechodzimy przez rundy, będzie usuwane, czyszczone z pola. I na końcu ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa. Punkty i możemy zdobyć, jeśli zapełnimy całą tą planszetkę. Punkty zdobywamy tutaj. No i punkty zdobywamy na koniec tych kart, które tutaj odsłaniamy. Tutaj pamiętamy, że ten pierwszy cały czas nie bierze.
Karty są proste, mamy punktację za budynki, za surowce, za pieniążki, jakie nam zostały i ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa. Widzieliście mniej więcej, o co chodzi w tej grze. Nagram Wam też filmik na dwie ręce, jak się w to gra, żebyście jeszcze bardziej wiedzieli, o co chodzi w tej grze, o czym mówię. Gra euro, która udaje przygodówkę euro, bym powiedział, gdzie będziemy sobie rozwijać tą naszą postać, te zdolności, co za tym idzie, tak de facto będziemy mieli coraz więcej akcji. Skaluje się troszkę średnio, bo te cztery duszki cały czas nam wchodzą, czyli to samo mamy bodajże w Strange Thingsach, gdzie czym więcej ludzi, tym łatwiej. Tak samo jest, czym więcej ludzi, tym łatwiej te duszki zabijać, ale ciaśniej jest na planszy. Parę rzeczy tam nie pasuje mi w tej grze, ale to Wam powiem w cyklu, powiem Wam o. Jeśli macie możliwość przetestowania tej gry, polecam Wam sprawdzić, bo dosyć ciekawe się gra w nią parę pierwszych partii. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.